Wszystkim, a pierwszy raz nagrywam taki filmik, ale mam już dość siedzenia cicho i mam dość tego, że inne ofiary takich osób również siedzą cicho ze strachu przed konsekwencjami. Um, w dwa tysiące dwudziestym roku padłam ofiarą groomingu i agresywnych zachowań przez znanego wam wszystkim Gargamela. Miałam szesnaście lat, jak zaczęliśmy się spotykać. I nagrywam ten filmik dwa lata po tym, jak zerwałam z Kubą, ponieważ zauważyłam, że ostatnimi czasy w internecie zrobiło się bardzo głośno o innej sprawie wykorzystywania osoby nieletniej przez osobę wpływową i nie chcę dawać cichego przyzwolenia na to, żeby takie osoby dalej miały jakiekolwiek wpływy w internecie.
Cóż innego mogę powiedzieć poza tym, że był to naprawdę posmerfiony tydzień w polskim internecie. Zazwyczaj filmy tego typu zaczynam od tego, że jeżeli nie wiedzieliście, to tak wyglądała sytuacja, ale jeżeli nie wiesz, co się w tym tygodniu wydarzyło, no to najprawdopodobniej byłeś na wycieczce w górach i szczerze, może to i lepiej dla ciebie i mam nadzieję, że wróciłeś cały i zdrowy. Ja w tym filmie do samego wydarzenia gargamelowego i tego całego kiślu, który przy okazji się wylał, nie będę się bezpośrednio odnosił, ponieważ uważam, że już jest wystarczająco dużo łapek TikTokowych i YouTube'owych, które rozgrzebały tą sytuację i rozłożyły na czynniki pierwsze. Ponieważ używając kontekst całej tej sytuacji, chciałem odnieść się bezpośrednio do ciebie, widzu. Tak, tak, Marcinie, Magdo, to o was mowa. Moja teza będzie wyglądała następująco. Musimy przestać stawiać persony internetowe na moralnym piedestale. Przez tyle lat, ile już jestem widzem YouTube'a i fanem YouTube'owego kontentu, ilość twórców, których dotknęła podobna sytuacja i późniejszy wylew łez i tych takich żali wylewanych ze strony fanów, które widziałem, no jest naprawdę zatrważająca. I za każdym razem, kiedy taka sytuacja wydarza się po raz kolejny, dziwię się tym ludziom coraz bardziej. Naprawdę coraz częściej dochodzi do mnie, że żeby została nam przyklejona taka internetowa aureolka, wystarczy stworzyć jakiś lepszy content, który spodoba się większej ilości ludzi, po prostu usiąść, napisać skrypt i to wystarczy, żeby ludzie zaczęli nam później wierzyć praktycznie w każde nasze słowo. I to, że ktoś napisze ładnie wyglądający scenariusz i jest niby świadomy pewnych zachowań i że są one quote on quote złe, no to nie znaczy, że w życiu prywatnym nie wpada w te same dołki. I od razu muszę was wyprzedzić przed myśleniem, że w jakikolwiek sposób tutaj próbuję tłumaczyć takie zachowania i je usprawiedliwiać. Ja chcę wam po prostu przedstawiać fakty i realia, które wydaje mi się, że często nie dochodzą do osób, które po prostu zażywają taki content w internecie. Bo co by nie mówić i jak ktoś bardzo nie kreowałby się na autentyczną personę w internecie, i tutaj słowo klucz kreował, no to wciąż jednak jest to jakaś maska zakładana przed kamerę I jest to ta przednia strona choinki pokazywana dla widzów. I jak tak zacząłem się nad tym coraz głębiej zastanawiać, to zaczęły do mnie dochodzić coraz cięższe myśli, gdzie widać, jak bardzo sława i rozpoznawalność zaczyna zatruwać ludzi wcześniej czy później i jak wielkim testem własnych morałów i własnych przekonań jest moment, w którym zaczynamy stawać się popularni, rozpoznawalni i w którym ludzie zaczynają do nas pisać z takimi albo innymi rzeczami i wtedy dopiero okazuje się, jak silnym człowiekiem jesteśmy. Gdzie plane internetu staje się boskim sadem, D M-y zatrutym jabłkiem, a my sami wkładamy sobie węża do ręki. Dwuznaczność tej symboliki sprzedawana oddzielnie. Oczywistym jest dla mnie też to, że jakiś widz jak najbardziej może się teraz czuć oszukany czy zdradzony przez swojego ulubionego twórcę, ale tutaj w tym momencie właśnie pojawia się ten błąd myślowy, gdzie nie powinniśmy się aż tak mocno do tych ludzi przywiązywać. I może tak naprawdę jest to też również taka ukryta, bardzo wartościowa lekcja dla tych ludzi, którzy odbierają tego typu content, a bądźmy szczerzy, są to w głównej mierze też oczywiście ludzie młodsi, że należy do ludzi jednak trzymać dystans. Nieważne, na kogo się kreują. Tyczy się to tak postaci Gargamela i wszystkim im poprzednim, jak tyczy się to również mnie czy ciebie. A jak to wszystko potoczy się dalej i czy ktoś robił notatki z tej jakże bolesnej lekcji, pokaże tylko i wyłącznie czas. Dzięki za uwagę.